Cześć kochani, witajcie na kanale Króle, Króliki, Króliczki. Dzisiaj film będzie poświęcony sprawdzeniem gniazda u maluchów, jak one się tam chowają. U Angeli teraz przeniosę sobie kilka królików, pozmieniam im klatki. Pokażę Wam mój nowy nabytek, bo mam. Ja już w sumie to teraz powiem, z hodowli S trzydzieści siedem od Ewalda Migasa, któremu serdecznie dziękuję, bo króliki naprawdę fajne, zdrowe przede wszystkim, więc je sobie zobaczymy. Zobaczymy, czy samica jest gotowa już do zakotu, bo sobie ją będę próbowała dopuścić. No, także co? No biegniemy, nie? Do, do kogo? No najpierw biegniemy może do Angeli. No i mamy oto Angelę. A tutaj są jej smerfiki. Smerfiki. Zakłócimy im trochę ciszę. No, pokażcie się tutaj wszystkie. O, już się zaczęły ruszać. <laughs> O, tak one sobie wyglądają. Takie fajne, nie? Te uszy są takie fajne. O. Tu gdzieś koło Angeli jeden jest. Pewnie do cyca tam. Do cyca, do cyca. Pokaż mi. Jest. Jest maluszek. Taki bobasek. Klopciuszek. Ojej, ojeju, tak. Nie głaskać, nie głaskać. No, zobaczcie, jak on reaguje na zapach, na zapach mojej ręki. Och się wścieka, maluszek, och się wścieka. Jest ich dziewięć sztuk. Ja je tu za chwilę wszystkie wy- wyciągnę, żebyście mogli zobaczyć wszystkie naraz. Tak one sobie wyglądają. Muszę tutaj trzymać ręką, są tak skoczne, tak skoczne pieronki. Wszystkie dziewięć wyjęłam, ale te zdążyły już niestety. Śpiączka, śpiączka, śpiączka. Spać się chce. O, ten już tu do mamusi wszedł. Ten mi tutaj Maluszek. Nie w tę stronę, nie w tę stronę. O, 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 o. Dobra. Zamykam klatkę, bo on mi faktycznie tutaj może wyskoczyć. Dobra, albo nie będę dotykać, to one nie będą wariować. Może tak. Ten się tutaj, o, pod Angelą jest. Jakie fajne. No wypłaź na niego, ty. Niedobra matko. No, przy mamusi to może nie będzie skakał. No, skacze jednak. Dobra. Teraz biegniemy, zobaczymy te nowe nabytki nasze. Super, fajnie. No, jeszcze zanim pójdziemy do termondów, to tą trójeczkę będę chciała przesadzić do mniejszej klatki, a tutaj przyjdzie samica. No już się wygadałam, no ale dobra. I tak, i tak czy inaczej miałam wam pokazać, więc... No, tu sobie przyjdzie samiczka. A tu na dole też mam trzy krasnale małe. A tu przyjdzie samiec termoncki biały. A te maluchy przejdą sobie tutaj, bo wczoraj miałam klienta na dwa króliki, więc mam dwie klatki czyste, wysprzątane, wysuszone. Tu są też maluchy. dwunasty czy piętnasty lipiec. Tu, tu też, tu też jest nowy nabytek. Patrzcie się i podziwiajcie dziewczynkę. Nowozelandzki czerwony z hodowli T dwadzieścia dwa. No, biegniemy. A idąc do nowych nabytków, to sobie dzisiaj też zrobiłam zaopatrzenie. Meterek pszenżyta. Przy okazji wam pokażę moje ptactwo. Chociaż nie o ptactwie tu miała dzisiaj być mowa, no ale siłą rzeczy słyszeć pewnie będziecie, bo zaraz kogut zacznie piać. Kaczek nie widzę, a tu są dwa koguty. Się pierony ganiają. Ten mi wczoraj ciotkę zaatakował. Przyznaje się bez bicia, że dostał takiego kopa, że aż pewnie mu się tą orężadą z komunii odbiło. A ten jest w miarę grzeczny. Dobra, biegniemy do króliczków. Do mojej starej i rozsypującej się klatki. Ale póki co musi mi wystarczyć. Tam mam kaczuchy. I jeszcze mam gdzieś kwokę z pisklęciem. Spaceruję sobie tu.
To jest samiec. Jeszcze raz powiem, z hodowli S trzydzieści siedem od Ewalda Migas. Dupą się odwrócił, nie będzie się prezentował. A może się będzie prezentował. No i on sobie dzisiaj wróci, wróci. On sobie dzisiaj pójdzie do y, króliczarni już do mnie, bo ja go mam dwa tygodnie, więc tutaj sobie przeszedł kwarantannę, nic mu się specjalnego nie dzieje. Nie wygląda na chorego, więc no. Biegniemy do samiczki. No, gdzieś mi ostrość uciekła. A samiczkę mamy tu. I spróbujemy sobie ją dać do samca. A samiczka jest tu. Przedstaw się. Ja guzik będę musiała wziąć podest, żeby ją złapać za futro. Także dopuszczamy samiczkę do samca. Żeby mi to nie wypadły. A, nie jest zachętna. Taniec godowy, taniec godowy. Samiec musisz się bardziej postarać, bo widzisz? Jest samica, samica brana pod uwagę, ale nie. Nic z tego. A dejrzysz mu, no cóż się tak dajesz prosić. No nie. Nic z tych tańców godowych nie będzie. A jak ja ich dzisiaj przeniosę do, do króliczarni, no to muszę odczekać znowu z tydzień, żeby klatki przeszły zapachami ich. Stąd też dzisiaj właśnie chciałam już tu puścić, a nie tam w nowych klatkach, bo podejrzewam, że tam w ogóle nic z tego nie było. O czym rozmawiacie?
No nie chcecie, żebym słuchała, tak? Pierony. Gdzie kurwa w głowę coś tu oszalał? Przepraszam za słownictwo. Wyrwało się. No patrzcie. Odwróć mu się, a nie będziesz mu głowę nadstawiać. Musiałam je troszeczkę, bo nigdzie indziej jak w głowę, no. A tam by raczej z tego dzieci nie było. No podnieś, że ogon, no. Nie w łeb. No nic, będę ją musiała stąd wziąć, bo tak czy inaczej nic z tego nie będzie. O. Ciekawe, co one sobie myślą. Jakby umiały mówić, to by powiedziały pewnie. Dobra. Nic z tego nie będzie. Zabieramy samicę. No i samica już jest u siebie. Zamykamy ją. Idziemy ogarniać tam te klatki. I pokażę, wa- i, i pokażę wam je już w króliczarni. Tak, tak, tak zróbmy. No i tak, kochani, ja już swoją pracę wykonałam. Zaraz wam pokażę, ale patrzcie, gdzie mój Brysiek wlazł. To jest pieron. Co on sobie teraz myśli? Brysiu! Ci, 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 ci. Gdzie ty tam weszłeś? Ci, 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 ci. Chodź, jedzonko jest. Ci, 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 ci.
To jest gigant dopiero. Patrzcie, jak pójdę do miski, jak zobaczę, że miskę dotykam. Co zrobi? Chodź, Brysiu, chodź. Brysiu. Patrzcie, patrzcie, jak kombinuje. Ale cię pani w balona zrobiła. Nic nie ma. Pusta miska. No. Dobra, nie o kocie. Ale kot swoją drogą fajny jest. Yy, trochę, trochę nie tak zrobiłam, jak mówiłam. Z tego względu, że termondy jednak wylądowały tu w tych klatkach. Yy, tu jest samica, yy, tu jest samiec. Tu. Tam maluchom jednak zostawiłam jeszcze yy, miejsca, bo no ich jest tu trójka, trzy sztuki. I żeby miały po prostu jeszcze więcej luzu, bo rosną jakby nie było, a tu jest klata naprawdę duża. Zmieniłam jeszcze, co ja zmieniłam. Przełożyłam sobie, proszę ja was, tu sobie dałam starszą samicę N C. Ona była w klatce brązowej, czterokomorowej. I, a tego maluszka właśnie dałam do... Tu. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ona jest z kwietnia, więc jeszcze jest malutkim króliczkiem. Dla niej klateczka aż świat. Tupiesz, tak, tupiesz, tupiesz na panią, tak. Co ta pani chce od ciebie? Pokaż. Paszczaka tu do kamerki. No. I właściwie co? Ja sobie jeszcze nie ważyłam i zważymy tak. Tą zważymy, bo ona też jest tutaj u mnie dwa tygodnie. W ten sam dzień, co termondy y, kupiłam, przyniosłam do statka. I zważymy sobie też termondy. Także co? Kamerkę ustawię tu. Ja pędzę po króliki. Będziecie coś widzieć? Myślę, a no, najwyżej wezmę gimbala w rękę i tyle. O, Angela, uspokój się. No, teraz nie ułatwiłam sprawy, ale dobra. Poradzimy sobie. O, dziewczyna jeszcze, chodź, chodź, chodź. Uspokój się, uspokój się. Włączamy sobie wagę. O, tak zrobimy. Kładziemy. Siedź, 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 dziewczyna, siedź. Cztery i pół.
Teraz zważymy malucha. No, maluszek kilo siedemdziesiąt dziewięć. To i tak nie jest źle. A teraz samca. Może samiec jest wariat. Spadniesz mi. cztery i osiem. No, niech będzie. No co, kochani. Myślę, że to, co zaplanowałam, pokazałam. Termondy są tu. Wszystko zdrowe odpłukać. E, jeszcze wspomnę o live'ie. O, o live'ie, który był w sobotę. Się odbył, rozstrzygnięcie konkursu. I w tym konkursie oczywiście z góry od razu mówię, bo z moją głową to sobie mogę zapomnieć. Serdecznie raz jeszcze gratuluję zwycięzcom. Puchary są spakowane, jutro wyślę. Przepraszam za zwłokę, ale no nie tylko to na głowie. Także z góry przepraszam. Ale nie mam jeszcze, że tak powiem, drugiego miejsca. Pan się odezwał na, na, na live'ie, że rezygnuje. Ja później tego live'a sobie tak na spokojnie obejrzałam i faktycznie, więc jakby będzie rozstrzygnięcie konkursu ponownie, bo ja tego środkowego pucharu nie chcę, bo to jest dla was i będziemy losowali ponownie, więc jakby umówmy się wstępnie na godzinę siedemnastą w sobotę. Ja tam jeszcze na społeczność dam filmik, czy filmik, wiadomość. Może jeszcze krótką relację nagram, żeby tak do soboty ewentualnie kilkanaście was tam zdążyło obejrzeć i być na transmisji na żywo. Także co, no z mojej strony, kochani, chyba tylko tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, łapkujcie, komentujcie. No a z mojej strony co ja mogę powiedzieć? Jedynie co? Co ja mogę powiedzieć? Raz jeszcze serdecznie pozdrawiam y, Sylwestra Klimek, y, prezesa stowarzyszenia. I raz jeszcze dziękuję za te puchary, które ufundował Ła, jego stowarzyszenie, Ewalda Migasa, Mustafę. Zapraszam do niego na kanał. Wszystkich Was pozdrawiam, tak powiem, żeby było sprawiedliwie. A ja mówię do następnego.